Zachodnia Grupa Wojsk zajęła strategicznie ważne miasto Kupiansk, które wróg bezskutecznie próbuje odbić. Betonowy mur kłamstw Kremla został zburzony siedemnastego grudnia przez jego własnych generałów, podczas gdy rosyjski minister obrony Andriej Biełusow i szef Sztabu Generalnego Walerij Gierasimow świętowali zwycięstwo nad wyimaginowanymi mapami w bezpiecznych pomieszczeniach Kremla, armia ukraińska rozbiła rosyjskie linie na ziemi i ponownie podniosła flagę nad miastem. To nie jest rutynowy odwrót. To śmiertelna pułapka zastawiona przez rosyjskie dowództwo na własnych żołnierzy. Generałowie, którzy okłamali Putina, mówiąc: zajęliśmy miasto, zepchnęliśmy tysiące żołnierzy w krąg śmierci, bez wyjścia, odcięci od wsparcia logistycznego prosto w ramiona ukraińskiej artylerii, aby zapobiec ujawnieniu tego kłamstwa. Prezydent Ukrainy Zełenski pod odgłosem ostrzału artyleryjskiego zniszczył całą moskiewską machinę propagandową jednym zdjęciem zrobionym przed słynnym napisem Kupiansk. Ta porażka rozpoczęła się od budowy równoległego wszechświata, który przejdzie do historii współczesnej wojny i będzie szczytem kremlowskiego mechanizmu samooszukiwania się. Minister obrony Rosji Andriej Biełusow i szef Sztabu Generalnego Walerij Gierasimow oficjalnie poinformowali Władimira Putina pisemnie i przed kamerami, że Kupiansk został oczyszczony z sił zachodnich i że kontrola nad nim znajduje się całkowicie w rękach Rosji. Raporty te zostały przedstawione w tak kategoryczny, kwiecisty i ostateczny sposób, że Putin dwudziestego listopada wręczył dowódcom operacji medale bohatera Rosji. Wierzył w tę iluzję do tego stopnia, że w przemówieniu z dwunastego grudnia rzucił wyzwanie światu, mówiąc: otoczyliśmy piętnaście ukraińskich batalionów w Kupiańsku, i posunął się nawet do zaproszenia zagranicznych dziennikarzy do odwiedzenia kontrolowanego przez Rosję miasta. Generałowie w Moskwie podjęli to ryzyko doskonale wiedząc, że wyimaginowane granice, które rysowali czerwonym długopisem na mapach, nie pokrywały się z rzeczywistymi granicami nakreślonymi krwią i ogniem na ziemi. Jednak żaden dziennikarz nie mógł odpowiedzieć na zaproszenie Putina. Zresztą nie mogli, ponieważ sytuacja na miejscu dramatycznie odbiegała od wyimaginowanego świata Kremla. Miasto nie było w rękach Rosjan. Wręcz przeciwnie, armia rosyjska, daleka od zdobycia miasta i zorganizowania parady zwycięstwa, tkwiła we własnej pułapce w kręgu śmierci, z którego nie było wyjścia. Eleganckie raporty przedstawione na biurku Władimira Putina obwieszczające Kupię. Kupiańsk upadł, zwycięstwo jest nasze, świętowane szampanem w Moskwie, przerodziły się w największą i najbardziej haniebną katastrofę dezinformacyjną w historii nowoczesnej armii. Kremlowscy propagandyści rozpoczęli desperacką i amatorską operację medialną, aby udowodnić to pozorne zwycięstwo i potwierdzić prawdziwość raportu przedstawionego Putinowi.
Telewizja państwowa i kanały telegraficzne wyemitowały film zatytułowany Jesteśmy w centrum Kupiańska, miasto upadło, przedstawiający rosyjskiego żołnierza idącego zaśnieżoną ulicą i pokazującego gest zwycięstwa. Celem było wizualne udowodnienie sukcesu armii Rosjanom i całemu światu. Jednak gdy społeczność OSINT i eksperci D S geolokalizacji przeanalizowali każdy piksel tego nagrania, prawda wyszła na jaw, że Kreml jest zawstydzający. Po zbadaniu architektury budynków, znaków drogowych, oznaczeń geograficznych w tle, a nawet roślinności okazało się, że nagranie nie pochodzi z Kupiańska, lecz ze wsi Tawołżanka, położonej dwadzieścia kilometrów za linią frontu, która od dawna znajduje się pod okupacją i jest uważana za strefę wolną od konfliktów. To nie był zwykły błąd ani nieporozumienie. To była najbardziej desperacka i żałosna metoda, do której uciekła się armia rosyjska, aby ukryć brak postępów w terenie i taktyczny impas. Nawet rosyjscy blogerzy wojskowi nie byli w stanie ukryć tego oszustwa. Fakt, że ten film emitowany przez kanał Operational Space był fałszywy, ujawnili nawet sami prorosyjscy analitycy. Ten incydent był najbardziej dobitnym przykładem toksycznej kultury na awans, czyli przypisywania zwycięstwa panującej w rosyjskiej hierarchii wojskowej. W tej kulturze generałowie najpierw meldują o zwycięstwie, odbierają medal, a następnie wysyłają swoich żołnierzy na niemożliwe samobójcze misje, aby to kłamstwo stało się rzeczywistością. Ten teatr w Tawolżance był niczym więcej niż widowiskiem scenicznym zbudowanym na krwi żołnierzy poległych na polu bitwy. Jednak prawdziwy punkt zwrotny na polu bitwy nastąpił, gdy Rosjanie próbowali powtórzyć swoją awdiejewską taktykę i tym razem zderzyli się z przeszkodą technologiczną. Rosyjskie dowództwo postanowiło wykorzystać stary podziemny gazociąg przemysłowy jako tunel, aby uniknąć intensywnego ostrzału ze strony Ukrainy i potajemnie zinfiltrować kupiańską strefę przemysłową. Ten rurociąg był koniem trojańskim, który miał umożliwić rosyjskim żołnierzom infiltrację pod ukraińskimi liniami obronnymi, transport amunicji do miasta i przeprowadzenie niespodziewanych ataków. Ta taktyka sprawdziła się wcześniej w Awdiejewce, umożliwiając infiltrację za ukraińskimi liniami i osłabiając obronę od wewnątrz. Rosjanie byli przekonani, że ten sam scenariusz zadziała w Kupiańsku. Tym razem jednak po stronie ukraińskiej czekała ich śmiertelna niespodzianka technologiczna. Elitarny ukraiński czterysta dwadzieścia dziewięć. Samodzielny pułk systemów bezzałogowych. Achilles monitorował nie tylko niebo, ale także to, co działo się pod ziemią. Używając zaawansowanych czujników sejsmicznych, kamer termowizyjnych i urządzeń akustycznych analizujących ruch pod ziemią, wykryli tę tajną arterię logistyczną. Drony rozpoznawcze pułku Achilles udokumentowały rosyjskich żołnierzy skupiających się przy wejściach do tego rurociągu i wykorzystujących go jako arterię zaopatrzeniową.
Operatorzy Achillesa zaplanowali operację z chirurgiczną precyzją, gdy tylko zidentyfikowali sytuację. Podczas gdy siły rosyjskie znajdowały się w tunelu, a proces logistyczny był kontynuowany w najbardziej newralgicznym, najsłabszym i najbardziej niszczycielskim dla Rosjan punkcie tunelu, umieszczono potężny trzytonowy ładunek wybuchowy. To nie była zwykła bomba. To był przycisk apokalipsy, który miał położyć kres całej strategii infiltracji Rosjan. A kiedy ten moment nadszedł, eksplozja wywołała nie tylko fizyczne, ale i psychologiczne trzęsienie ziemi. Nagrania z drona opublikowane i zweryfikowane przez brygadę Achilles pokazały, jak ogromny kawałek ziemi unosi się w powietrze, fala uderzeniowa rozprzestrzeniła się na setki metrów, a główna arteria infiltracyjna Rosjan do miasta została zniszczona w ciągu kilku sekund. Ta eksplozja była ciosem w samo serce rosyjskiej strategii. Zawalenie się tunelu całkowicie odcięło wsparcie logistyczne, drogę ucieczki i nadzieję na posiłki dla rosyjskich jednostek natarcia, które w tym momencie zinfiltrowały miasto. Brak amunicji, brak żywności, brak ewakuacji rannych. Rosyjskie grupy, które zinfiltrowały miasto, nagle z pozycji myśliwego stały się schwytaną zwierzyną. Dla ukraińskiej obrony stały się teraz jedynie bezbronnymi celami, ukrywającymi się w piwnicach, którym kończy się amunicja i odciętymi od centrum dowodzenia. Zerwanie logistycznego systemu dowodzenia i ujawnienie kłamstw w łańcuchu dowodzenia na polu bitwy wywołało kompletny chaos i katastrofę koordynacyjną wśród rosyjskich wojsk. Sytuacja ta dała początek zjawisku samozniszczenia armii rzadko spotykanemu w literaturze wojskowej. Według relacji ukraińskiego dowódcy Serhija Sidorina z terenu bitwy oraz jego wywiadów dla ukraińskich mediów, rosyjskie wojska, którym udało się wkroczyć do miasta, były całkowicie zdezorientowane. Sidorin podsumował sytuację w następujący sposób. Kiedy wojska wroga wkroczyły na ten teren, przez długi czas nie mogły się zorientować w sytuacji. Rosyjscy dowódcy albo błędnie informowali przełożonych o sytuacji na polu bitwy, albo sami nie potrafili jej do końca zrozumieć. To dało nam przewagę. Wróg był narażony na własny ostrzał artyleryjski, ponieważ jego koordynacja została zakłócona. Pomyślcie o tym. Rosyjska artyleria ostrzeliwała współrzędne podane w rozkazie: miasto jest nasze, uderzyć na te współrzędne. Ale na tych współrzędnych ich własni żołnierze próbowali uciec z ukraińskiego okrążenia. Panika w radiach, krzyki żołnierzy trafionych ogniem własnych wojsk i upór centrum dowodzenia w kontynuowaniu wydawania rozkazu wyprzedzającego pokazały, że wewnętrzna komunikacja armii rosyjskiej całkowicie zawiodła. W tym chaosie Rosjanie wykorzystali mglistą i deszczową pogodę, aby kontynuować desperackie próby infiltracji, wykorzystując motocykle i bagi, które poruszały się szybciej niż ciężkie pojazdy opancerzone.
Ich celem było uniknięcie ukraińskiej artylerii i przełamanie linii w małych grupach. Jednak ta szybka i zacięta taktyka stała się otwartym celem dla ukraińskich dronów. Zdjęcia o wysokiej rozdzielczości opublikowane przez Brygadę Kartia pokazują rosyjskie konwoje pojazdów utknięte na brzegach rzeki Oskil, systematycznie ścigane jeden po drugim w strefie śmierci stworzonej przez ukraińskie drony F P V. W ciągu kilku minut zniszczono dwadzieścia dwa żołnierzy i czternaście pojazdów, nie osiągając żadnych korzyści strategicznych, nie mogąc przekroczyć ani metra ukraińskiej linii obrony. Pojazdy grzęzły w błocie, a żołnierze próbujący uciec zostali unieszkodliwieni amunicją zrzucaną z powietrza. Te zdjęcia dowód na to, jak bezsilna wobec nowoczesnej wojny dronów i danych wywiadowczych w czasie rzeczywistym okazała się rosyjska taktyka falowania ludzi, pogrzebały również tezę Gierasimowa o zmodernizowanej armii. Drugi Korpus Gwardii Narodowej Ukrainy. Kartia nacisnął guzik, aby przekształcić ten chaos i panikę w idealną kontrofensywę. Operacja ta otrzymała nazwę Ciche Oblężenie. Jednostka Kartia objęła wszystkie przejścia i mosty na rzece Oskil, intensywnym ogniem całkowicie izolując około sto dwieście rosyjskich żołnierzy pozostających w centrum miasta i odcinając ich od świata zewnętrznego. Żołnierze ci nie mieli już drogi powrotnej. Rzeka została za nimi, a mosty zostały zniszczone. Przed nimi znajdowały się najbardziej elitarne ukraińskie jednostki do walki w terenie zabudowanym. czterysta dwadzieścia pięć. Pułk szturmowy. Skelia rozpoczął oczyszczanie wieżowców, które Rosjanie wykorzystywali jako punkty obserwacyjne i snajperskie pomieszczenie po pomieszczeniu piętro po piętrze. Nagrania opublikowane przez pułk Skelia pokazują, jak rosyjscy żołnierze zostali otoczeni w wieżowcach. Podczas gdy rosyjscy żołnierze byli uwięzieni w ciemnych piwnicach budynków i wśród stert gruzów drony unoszące się nad głowami przekazywały wiadomość: poddajcie się albo gincie. Niektóre doniesienia wskazują nawet, że rosyjscy żołnierze zmagali się z głodem i pragnieniem, ponieważ nie mogli zdobyć zaopatrzenia. Operatorzy dronów brygady Kartia sprawili, że ostatnie kryjówki Rosjan stały się nie do zamieszkania, zrzucając przez okna precyzyjną amunicję. Budynki dumnie oznaczone jako pod pod kontrolą rosyjską na mapie, którą Gierasimow przedstawił Putinowi, w rzeczywistości stały się betonowymi trumnami dla rosyjskich żołnierzy. Dowódcy brygady Kartia stwierdzili natomiast, wróg nie ma dokąd uciec. Kapitulacja to ich jedyna opcja. Opublikowane nagrania obnażyły bezradność armii rosyjskiej w terenie.
Ceną tej taktycznej porażki był ogromny ubytek w rezerwach ludzkich i morale armii rosyjskiej. To nie był zwykły odwrót, to była masakra. Według danych ukraińskiego Sztabu Generalnego i raportów z terenu podczas tej tajnej operacji prowadzonej między końcem września a początkiem grudnia, tylko w tym wąskim sektorze zginęło tysiąc dwadzieścia siedem rosyjskich żołnierzy, dwieście dziewięćdziesiąt jeden zostało rannych, a trzynaście dostało się do niewoli. Dane te zburzyły narrację Putina i Ministerstwa Obrony o natarciu z minimalnymi stratami i przebiegu operacji zgodnie z planem. Każda ofiara zwiększa obciążenie rosyjskiego systemu logistycznego, wypełniając szpitale polowe i kostnice za linią frontu i zmuszając rosyjską opinię publiczną do konfrontacji z prawdziwym, krwawym kosztem wojny. Oświadczenie ukraińskiego dowódcy Oleksandra Syrskiego z siedemnastego grudnia, przekazane bezpośrednio prasie międzynarodowej, że dziewięćdziesiąt procent Kupiańska znajduje się pod naszą kontrolą, było oficjalnym i niezaprzeczalnym potwierdzeniem, że plany zimowej ofensywy rosyjskiej załamały się, zanim jeszcze się rozpoczęły. Aktualne mapy opublikowane przez niezależne organizacje analityczne takie jak Deep State i I S W Institute for the Study of War również potwierdzają tę sytuację, pokazując, że rosyjska kontrola nad miastem spadła poniżej jednego kilometra kwadratowego, a centrum miasta zostało całkowicie oczyszczone. Jednak największa zmiana nastąpiła nie na polu bitwy, ale na rosyjskim froncie informacyjnym. Podczas gdy kremlowskie media wciąż opiewają zwycięstwo, najbardziej wpływowi rosyjscy blogerzy wojskowi i kanały Z z milionami obserwujących odmawiają milczenia. Słynny rosyjski propagandzista Jurij Podolaka przyznał się w transmisji na żywo do następujących słów, otwarcie atakując szefa sztabu generalnego Gierasimowa i Ministerstwo Obrony. Okrążenie w Kupiańsku nie powiodło się, zostaliśmy okłamani, sytuacja nie jest taka, jak ją opisywano. Operacja, która trwała całe lato, załamała się. Był to jeden z najcięższych ciosów dla monopolu informacyjnego Kremla. Zwolennicy radykalnego nacjonalisty Igora Gurkina i innych postaci z Z ostrzegali przed poważną porażką, twierdząc, że armia rosyjska nie jest w stanie poprowadzić strategicznej operacji, a generałowie poświęcają żołnierzy dla własnych karier. Ten rozdźwięk pokazuje, że nie da się dłużej ukrywać rozdźwięku między rosyjskim dowództwem wojskowym a krwawą rzeczywistością na miejscu, a rosyjskie społeczeństwo odwraca się od mediów państwowych na rzecz kanałów telegraficznych, które ujawniają bolesną prawdę. Brytyjski wywiad wojskowy również potwierdził tę sytuację, publikując raport stwierdzający, że oświadczenia rosyjskiego dowództwa są sprzeczne z rzeczywistością na polu bitwy.
Incydent w Kupiańsku to nie tylko zmiana kontroli nad miastem, ale upadek mocarstwowego statusu Rosji i jej doktryny militarnej na arenie międzynarodowej. Wizyta Zełenskiego w Kupiańsku po raz kolejny potwierdziła ponad wszelką wątpliwość w Waszyngtonie, Brukseli i wszystkich stolicach europejskich, że słowa Putina są całkowicie niewiarygodne. Nagranie wideo, które Zełenski nagrał z linii frontu z odgłosami ostrzału artyleryjskiego w tle, obnażyło blef kremlowskiego dyplomaty, że skoro wygrywamy na miejscu, to my będziemy dyktować warunki pokoju na oczach całego świata, i zdemaskowało ten blef. Zachodni sojusznicy i niezdecydowani decydenci wyraźnie dostrzegli, że wizerunek niezwyciężonej Rosji, narracja o nieograniczonych zasobach, był jedynie iluzją, a armia rosyjska pozostawała w tyle za Ukrainą pod względem technologicznym, taktycznym i moralnym. To uciszyło głosy opowiadające się za odcięciem dostaw broni dla Ukrainy i doprowadziło do powrotu do Kijowa większej liczby patriotów, większej liczby pocisków dalekiego zasięgu i silniejszego wsparcia dyplomatycznego. Kłamstwo Putina, że zajęliśmy Kupiansk, obróciło się przeciwko niemu, pogłębiając izolację dyplomatyczną Rosji. Jeśli Gierasimow może powiedzieć, zajęliśmy go nie zdobywając strategicznie ważnego miasta, a Putin mu uwierzy, to jutro, gdy cały front się załamie, będzie mógł powiedzieć, nadal stawiamy opór i pozostawić Putina w niepewności aż do ostatecznej katastrofy. Jak podkreślił również brytyjski wywiad, Kupiansk pokazuje, że pęknięcia w murach Kremla nie są już maskowane, że system gnije od środka. Ostatecznie to, co wydarzyło się w Kupiańsku, ujawniło prawdę o wiele głębszą i mroczniejszą niż zmiana właściciela miasta na mapie. Największym i najgroźniejszym wrogiem Kremla nie jest armia ukraińska. Ale imperium kłamstw zbudowała sama, zatruwając własny naród i własnego przywódcę. Podczas gdy generałowie Putina rysowali fałszywe granice na mapach w ciepłych moskiewskich biurach, ukraińscy żołnierze wytyczali prawdziwe granice, które zmieniły bieg historii na polu bitwy krwią, odwagą i zaawansowaną technologią. Tej nocy rurociąg wysadzony w powietrze przez pułk Achillesa zniszczył nie tylko rosyjską logistykę i szlaki zaopatrzeniowe, ale także nieuchronny mit zwycięstwa Moskwy i przekonanie o niezwyciężoności rosyjskiej armii. Podczas gdy generałowie przypinali sobie medale i świętowali, rosyjscy żołnierze porzuceni w lodowatych wodach rzeki Oskil, w piwnicach zniszczonych budynków i w cieniu ukraińskich dronów mieli tylko jedną rzeczywistość: zdradę. I dziś pewny siebie wizerunek Zełenskiego przed tym znakiem przerwał ogłuszającą ciszę w Moskwie i wykrzyknął to przesłanie światu.
Nieważne, jak wielkie, jak upiększone i jak często powtarzane są kłamstwa, zawsze skazane są na zniszczenie w obliczu siły prawdy. Kiedy mgła wojny opadnie, jedyne co pozostanie, to zdruzgotana duma Putina, zrujnowana reputacja generałów i zbliżający się nieuchronny upadek Rosji. Co zatem sądzicie o tej sprawie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Aby być na bieżąco z nowymi filmami, zasubskrybuj nasz kanał i nie zapomnij włączyć powiadomień. Dziękujemy za wybór.